O, jest fajnie.
O, fajno, nie?
Mogę i nosem, nie?
Teraz jest malowany
Ej, poczekaj,
Moja mama to było, ale teraz kamień, dobra, włosy.
Stefek.
Nie, mi nie przeszkadza!
Jeszcze na razie wyłącz, bo puder ucieka.
Tylko puder mi ucieka. Moje włosy są...
Jak widzimy, faceci też są malowani. Nie tak, że tylko kobiety. Jak facet się chce ozdobić, to też może się malować.
Do zdjęć.
No
Wiesz, to jest
Tylko.
do zdjęć, to ja też akurat do zdjęć się maluję, a tak na co dzień to staram się być naturalna.
Ale ile ty masz latek?
A to może tak powiedzmy, że 30 plus. O.
No dziewczyno, to ty jesteś młoda.
Tak plus minus, no.
30 plus 2.
No, dlatego mówisz naturalna i tak dalej, więc wiesz.
Ale Karina nie wygląda na swoje lata, bo
Ja też mam 30 plus.
Nie, nie, bo jest drobnica i dlatego.
ona jest taka dziecinka taka malutka.
30 plus, ale nie taki mocny plus, żeby ktoś nie myślał, że 38 czy coś takiego.
Czekaj, wezmę ci trochę włosy może, co? Dobra?
Słuchaj, to żeby tak ci powiedzieć, to ja mam 28-latkę. Że wiesz, jestem tyle starsza od ciebie.
Każdy ma tyle lat, na ile się czuje tak naprawdę.
Dokładnie.
A, no właśnie.
No.
Fajnie.
Także już mam takie dziecię.
Jak ja.
Jeszcze poczekaj chwilkę włosy, tylko coś tam.
Prawie, że.
To nie wygląda.
Znaczy wiesz, bo jestem mała, to wiesz, jak małe dziewczyny zawsze wyglądamy dłużej młodo.
A, też prawda. Może być, że im wyższe kobiety, tym bardziej się, szybciej się tak może.
Mamy tak. No.
Może być, może być. Ja nie zwracałam na to tak mocno uwagi, bo tak,
Zauważ, że jak te mniejsze dziewczyny, to z reguły wyglądają młodziej.
no, zauważyłam trochę zauważyłam, no.
Sobie później.
Moja Kajka też, zobacz, jest młodziutka, znaczy 28 lat, ale wiesz, ona nie wygląda na 28.
Mm.
No nie, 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 nie wygląda, nie
No.
Masz jakieś
wygląda.
Nie?
takie bardziej stroje, na przykład dla niej też biznesowe, coś by nie musiał
Trochę wezmę, to będzie, wiesz.
Nie, nie, wiesz co, ja mam tak, ale to wiesz co, to jest tak, że dziewczyny bardzo często jak przychodzą do mnie na biznesówkę, zresztą mężczyźni też, idą sobie do H&M-u czy gdziekolwiek, kupują ciuchy, jakie im się podobają, metki chowamy do środka i w ciągu 7 dni oddają.
kupować? Musiałaby coś kupić, tak? Mm. Mm. No właśnie, no. No. I to chamskie, no tak robią, nie?
Ja mam, znaczy wiesz co, ale to jest do zdjęć.
No, jak ktoś nie jest, tam, wiesz, biznesmenem, nie?
Ale wiesz, tak samo na przykład na Boże Narodzenie, ja robię bardzo dużo sesji na Boże Narodzenie, ta sama sytuacja, to sweterki, serki, to ten.
Mm. Mm.
A tak to mam cholerę ciuchów dla dzieci i pod ciążówki, no bo pod sesje
Mm.
Ja tak, a wiesz, że tam
rodzinne, nie?
Mm.
pisali pod naszymi zdjęciami, że ja i Stefek to para będziemy nowa.
No to mam całe słoiki
Czytałeś to?
A, no zawsze tak.
<laughs> Mój chłop to
Tak?
Bo ja
czytał, on się tak
No, z
też tak chciałem, ja
śmiał.
taką inną panią
będę w telewizji w
O Jezu, tak się
miałem też
październiku i chciałem z Kariną
śmiał.
parę dni temu zdjęcie, to też kryzysowa narzeczona, że jakoś tak wyszło,
taką sesję zrobić, żeby tak to poszło do mediów trochę, nie? Żeby ktoś to podchwycił, nie?
Znaczy wiesz, no ja w tej chwili, ale słuchaj,
że muszę mieć tej ksywę, nie?
Nie mówię w tej chwili, ja mówię, że
A co jest, jakąś panią widać, to
no, w tej
później, nie?
zaraz narzeczona, nie?
chwili to ja wiesz, no
Tak, a jak
No.
właściwie to ja wiesz, nie bardzo
głupoty to wiesz.
Tak, masakra.
czas mam na to wszystko, nie?
Mm.
Ja w ogóle jestem zaskoczona czymś
To specjalnie, żeby Aldony
Mm.
takim, że wiesz, że
nie denerwować albo coś, a ona strasznie wie, że
No tak, a ona
właściwie wiesz.
wiesz.
Nie?
zaraz do siebie, nie?
<laughs>
No.
Nie, no tak jak ci
A ona jest
Ja będę
powiedziałam, w
zazdrosna dalej, dalej
bliżej trochę, nie?
ogóle wiesz, ja
jakby nie wiem,
Tak?
zawsze ta fotografia, jak moje dziecko było w pierwszej klasie szkoły podstawowej, to ja
to ja.
Mm.
No dobra, no u ciebie to już wiesz, nic więcej nie wiem, no po co mam tutaj
włączyłam telewizję i my tyle lat byłyśmy bez telewizora.
Mm.
robić?
No nie, tu się zaraz zrobi.
Włączyłam telewizję, i bez telewizora się wychowałam.
Nie, tutaj tak kasowuję, bo właśnie nawet fajnie
Ludzie nie mają telewizora niektórzy,
Tak?
wygląda, wiesz, no
nie? Internet w
No to
pewnie.
ogóle.
fajnie było, to dobra.
Ja już internet.
No dobra, to do Asi się polecisz przebrać, tak Asiu?
No, już on jest gotowy?
Już jest gotowy.
Da, wiesz, tak, że
Ale to szybko u Stefka, u mnie nie będzie tak szybko.
i teraz Kama,
Nie, Karinka
Dobra, Stefek gotowy, to teraz Karinka się szykuje.
jak coś, to zawołasz mnie w rejku, żebym ci jakieś tam zdjęcie zrobiła, bo ja zapomnę.
To jest Stefek,
No, to na spokojnie.
A ja się zajmuję teraz Stefanem.
teraz ja. Dobra.